Cześć! Dzisiaj chciałabym Wam pokazać trzy pyszne, szybkie, zdrowe, owocowe, sezonowe koktajle. Zaczynamy. Zrobię je przy pomocy mojego blendera wysokoobrotowego G21 Perfect Smoothie z nakładką próżniową, którą Wam wcześniej pokazywałam. Pierwszy koktajl to będzie koktajl z truskawkami. Tutaj mam około 2 szklanek truskawek. Jednego banana wrzucę, świeżego. Truskawki są już wczorajsze, więc nie wyglądają zbyt ładnie, ale za to są super słodkie. Jedna szklanka mleka roślinnego, dowolnego i jeden mrożony banan. Robimy próżnię. Gotowe. I mielimy. Otwieramy zawsze. Gęsty, truskawkowy, pyszny koktajl. I zimny do tego. Następny z borówką. Szklanka borówki, szklanka szpinaku, taka ciasno zbita, banan mrożony i trochę wody. Może też być lód. Wlejcie tyle wody, żebyście uzyskali odpowiednią dla siebie konsystencję. I mielimy. Niestety on nie ma takiego pięknego, ciemnoborówkowego koloru. Ma raczej czarny kolor. Możecie powiedzieć znajomym, że czarny koktajl dla nich macie. Trzeci koktajl z ogórkami. Mam 3 gruntowe ogórki. Daję ze skórą, bo to są moje ogórki, jeszcze do tego ozonowane. Mięta. Tu jest 20 listków. Dwie takie gałązki. 2 jabłka. Szklanka wody i trochę słodu. Łyżeczka dwie. Ale pachnie miętą. Kilka minut i przygotowałam 3 pyszne z naszych sezonowych owoców i nie tylko naszych warzyw. Koktajle zdrowe, ochładzające, orzeźwiające. W sam raz na tą pogodę. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia, do zobaczenia. Dajcie mi w komentarzach znać, jak Wam się podobają te koktajle, czy spróbujecie i który Wam się najbardziej podoba. A może dajcie też propozycje na jakieś swoje koktajle. Cześć!